Jest ktoś, komu na tobie bardzo zależy. Ta osoba jest bardzo często blisko ciebie. Bardzo często mówi do ciebie, choć nie zawsze jego głos rozpoznajesz. Zależy mu na tym, aby ciebie poprowadzić przez życie. Potrafi zapewnić ci wiele rzeczy, których pragniesz, a jego obraz w świecie został totalnie przekręcony w porównaniu z tym, co o nim mówi Biblia. Ta osoba zrobi wszystko, abyś koncentrował na niej swoją uwagę i uwierzył jej głosowi. Tą osobą jest diabeł albo szatan, jak kto woli. Tak, moi kochani, diabeł lub szatan to postać, o której nieczęsto słyszy się kazania w kościele. Niektórzy nawet podważają jego istnienie, utrzymując, że jest on raczej pewną ideą albo obrazem. Samo Pismo, choć nie skupia się jakoś dużo na tej postaci, to podaje nam wystarczająco dużo informacji o nim, jak również o jego taktyce działania wobec otaczającego nas świata oraz wobec nas wierzących. To, co o nim wiemy na pewno, to to, że po pierwsze jest stworzeniem, a więc ma ograniczony zasięg i działanie. Po drugie, nie ma nic dobrego w sobie, choć czasami dobro ludziom obiecuje. Po trzecie, wraz ze swoją armią jest bardzo zaangażowany w zwodzenie człowieka, ponieważ ma kilka tysięcy lat więcej doświadczenia niż my, to też robi to bardzo umiejętnie. Dalej, sam Jezus nazwał go ojcem kłamstwa, więc kłamstwo i oszczerstwo oraz oszustwo i zwiedzenia są jego znakami firmowymi. Dalej, nienawidzi on Boga oraz człowieka, dlatego stara się pociągnąć za sobą jak najwięcej istot, a jego los jest przesądzony, ponieważ już został pokonany, choć jeszcze z jakiegoś powodu pozwolono mu działać. Tyle o nim wiemy na pewno, bo to przedstawia nam Pismo Święte. Natomiast dla nas o wiele ważniejsze od informacji o nim jest świadomość jego działania oraz taktyki wobec nas. Bo być może was zaskoczę, ale jego wpływ, a nawet i obecność są dość często obecne w życiu chrześcijan, niestety zbyt często. I nie chodzi mi o to wcale, że ktoś z nas chce mieć z nim kontakt. Nie. Chodzi mi raczej o to, że czasami nawet w nieświadomy, nie uświadamiamy sobie jego pomysłów, wpływu czy pokus, które ostatecznie w jakiś sposób są kierowane wobec nas, no i czasami nawet mamy problem z ich rozpoznaniem, dlatego, że są one bardzo delikatne, subtelne, a nawet czasami wyglądają pobożnie. Chciałbym, abyś uświadomił sobie pewien bardzo ważny fakt. Jeżeli diabeł próbował oddziaływać na Jezusa, to tym bardziej będzie próbował oddziaływać na ciebie. Czytamy w Piśmie Świętym takie słowa. Następnie Duch poprowadził Jezusa na wyżynne pustkowie, aby został poddany próbie przez diabła. Jezus pościł tam czterdzieści dni i czterdzieści nocy i był już głodny. Wtedy zbliżył się do niego kusiciel i No i dalszą historię tych pokus dobrze znamy, Jezus zwyciężył. Natomiast zwróćmy uwagę, że diabeł ośmielał się nawet przyjść z pokusami do Pana Jezusa. To tym bardziej będzie przychodził ze swoją taktyką do ciebie. Apostoł Paweł, pisząc w kontekście wybaczenia i odpuszczenia, pisze nam w swoim drugim liście do Koryntian, drugim rozdziale, jedenastym wersecie takie słowa. Aby się nie dać wykorzystać szatanowi. Jego intrygi są nam przecież znane. Koniec cytatu. Jeszcze raz powtórzę. Aby się nie dać wykorzystać szatanowi, jego intrygi są nam przecież znane. Albo jak mówi Biblia Warszawska, aby was szatan nie podszedł. Jego zamysły bowiem są nam dobrze znane. I okazuje się, moi kochani, że jako ludzie świadomi Boga oraz istniejącego wokół nas duchowego świata, możemy być również, choć w jakimś stopniu, świadomi zamiarów, taktyk i intryg naszego wroga diabła. Jeżeli będziemy to bagatelizować, to będziemy łatwym jego łupem. Ale myślę, że to dość oczywiste dla nas, prawda? Ale czy tak samo oczywiste dla nas są jego taktyki, które wobec nas stosuje? Jestem zdziwiony. Naprawdę jestem zdziwiony wielokrotnie, zarówno z własnego doświadczenia, jak i duszpasterskiej posługi, w jaki sposób diabeł może nas wpuścić w maliny. Czasami jest to aż naprawdę niewiarygodne. Oczywiście sposobów jego działania czy taktyk wobec nas jest całe mnóstwo, ale ja dzisiaj chciałbym nam przypomnieć, skupić się na kilku ważnych fragmentach Pisma Świętego, aby pomóc nam wyciągnąć odpowiednie wnioski. Będzie takich cztery, będą takie cztery podpunkty, które będą skupiały naszą uwagę na to, w jaki sposób diabeł nas podchodzi. Pierwszy podpunkt, pierwszy fragment brzmi następująco. Wąż natomiast był przebieglejszy niż wszystkie inne zwierzęta stworzone przez Pana Boga. Zapytał on kobietę, czy rzeczywiście Bóg powiedział, że nie wolno wam jeść owoców z żadnego drzewa ogrodu? To jest Księga Rodzaju, drugi rozdział, pierwszy werset. Okazuje się, że jedną z podstawowych taktyk wroga jest podważanie tego, co powiedział sam Bóg. Czy rzeczywiście Bóg powiedział? Wiecie, te słowa są takim subtelnym zasugerowaniem, że, że może Bóg się myli. Albo może nie miał na myśli tego, co powiedział. Zauważmy, że na początku diabeł wcale nie zaprzeczył słowom Boga, ale zadał pytanie, które miało wprawić w umyśle kobiety w ruch machinę zastanowienia, ostatecznie prowadząc do zwrócenia w inny sposób niż dotychczas uwagi na owoc. Czy rzeczywiście Bóg powiedział?
Dla nas dzisiaj może być tego kilka jakichś takich praktycznych aspektów. Czy rzeczywiście Bóg powiedział, że ważne jest czytanie słowa i modlitwa? Przecież nie można być aż tak bardzo religijny, może diabeł ci powiedzieć. Inną rzecz może ci powiedzieć, czy rzeczywiście Bóg powiedział, że społeczność z Kościołem jest tak ważna? Przecież w kościołach jest tyle problemów, nie łatwiej będzie samemu? I moglibyśmy tak mnożyć i mnożyć ów słowa, czy rzeczywiście Bóg powiedział, że. Ale wiecie, wniosek, który z tego wypływa, jest taki. Diabeł jest specjalistą od przekręcania Bożego Słowa. My powinniśmy być specjalistami od badania Słowa. Drugi aspekt jego taktyki odnajdujemy w sercu. Tak, w sercu. I czytamy takie słowa w Ewangelii Jana. Diabeł zasiał już w sercu Judasza, syna Szymona Iskarioty, myśl o wydaniu go. Albo jak podaje nowy przekład dynamiczny, takie tłumaczenie będące pewną parafrazą, ale myślę, że bardzo fajnie ono oddaje też to, o co chodzi. Podczas przygotowań do wieczerzy diabeł podsunął Judaszowi, synowi Szymona Iskariotu, pomysł, w jaki sposób wydać Jezusa. Widzimy tu, że jednemu z najbliższych przyjaciół Jezusa diabeł zasiał w sercu pewien zamysł. I wiecie, na nasze myślenie ma wpływ bardzo wiele czynników. To, co czytamy, co oglądamy, na co zwracamy nasz wzrok, jakimi ludźmi się otaczamy, jakimi pragnieniami się kierujemy, to wszystko ma dla nas, na nas, dla nas znaczenie i na nas wpływa. Pragnienia Judasza były totalnie inne niż pragnienia Jezusa. Stąd jego serce było otwarte na sugestie przeciwnika i dlatego przeciwnik miał łatwiejszy do niego dostęp. Jakie zamysły może diabeł w sercu twoim zasiać? Na przykład, jak ktoś mi tak zrobił, to muszę mu się w tym samym odwdzięczyć. Tak może zasiać. Albo może na przykład powiedzieć ci, czy zasugerować taką myśl, co boskie Bogu, co moje, moje. Albo wiara wiarą, ale swój rozum muszę mieć. I oczywiście moglibyśmy tutaj mnożyć bardzo dużo rzeczy. Dlatego uważaj na to, jakie głosy dochodzą do twojego serca, jakich sugestii słuchasz. To, że jesteś wierzący, nie oznacza, że głos przeciwnika do ciebie nie dochodzi. Bądź czujny i naucz się rozpoznawać głosy. Ponieważ kolejny fragment, który chciałbym przytoczyć w kontekście wpływu diabła na serce, to fragment, w którym występuje człowiek o imieniu Ananiasz. On ze swoją żoną chcieli oszukać apostołów.
by najprawdopodobniej przedstawić siebie w nieco lepszym świetle niż miało to miejsce. I czytamy w Dziejach Apostolskich w drugim rozdziale, w piątym rozdziale, trzecim wersecie takie słowa. Ananiaszu, dlaczego szatan napełnił twoje serce tak, że okłamałeś Ducha Świętego? Albo jak podaje przekład Biblii Warszawskiej, Ananiaszu, czym to omotał szatan serce twoje, że okłamałeś Ducha Świętego? Okazuje się, że każdy z nas czymś wypełnia swoje wnętrze i pozwala na to, aby to wnętrze było wypełniane. Brak troski o własne serce Ananiasza i jego żony doprowadziło do tego, że diabeł miał do ich serc niczym nieskrępowany dostęp i był w stanie wydać odpowiednie rozporządzenie, za którym poszedł określony czyn. To małżeństwo, przykre, dramatyczne małżeństwo, nie zadbało o swoje serce. I w końcu diabeł to serce, jak czytamy, omotał. Ich ostateczne działanie nie było podyktowane chwilą. To, to, nie, to nie było, to, to nie była chwila, to nie, nie było gdzieś działanie pod presją. Ale raczej to był pewien proces. Proces, który miał rozwijać się już wcześniej. Musiał rozwijać się już wcześniej, żeby tego doprowadzić. I podejrzewam, taka moja ocena sytuacji jest taka, że zaczęło się to od szeptu, przerodziło się w myśl, która zaczęła dojrzewać. Pojawiły się odpowiednie argumenty oraz ostatecznie zagłuszenie głosu Ducha Świętego, co doprowadziło w ostateczności do konkretnego czynu. Dlatego wniosek, który się nasuwa z tej części, jest taki. Twoje wybory, sposób patrzenia na Boga oraz miłość do Niego mają wpływ na to, co dopuszczasz do swojego serca i czym ono jest napełniane. Trzeci. Trzeci aspekt taktyki diabelskiej na nas jest taki. Posłuchaj tego fragmentu, który zapisany jest w liście do Efezjan w czwartym rozdziale. Gniewajcie się, lecz nie grzeszcie. Niech słońce nie zachodzi nad waszym gniewem i nie dawajcie diabłu przystępu. I wiecie, jest różnica między grzeszeniem a zgrzeszeniem. Trwanie w grzechu sprawia, że przeciwnik ma do nas uproszczony dostęp. To jest trochę tak jak luka w systemie operacyjnym komputera. Wirus, jak jest taka luka, to wirus ma uproszczony dostęp do tego, by mieszać i psuć działanie komputera. Gniew i zagniewanie mają różnoraki aspekt. Można się pogniewać i zaraz dojść do, do, do normalności, a można trwać w gniewie. Dlatego Pismo tutaj mówi, gniewajcie się, lecz nie grzeście. I moi drodzy, podobnie tak jak z tym przykładem y, luki w systemie operacyjnym, tak właśnie jest z nami. Im mniej przejmujemy się naszym grzechem, tym diabeł ma do nas łatwiejszy dostęp. A im mniej zabiegamy o walkę z nim, tym, czyli z grzechem, tym diabeł będzie miał łatwiej zwalczać nasze granice, tak, które gdzieś tam mamy.
Dlatego zalecenie Pawła tutaj skierowane, no ono jest właśnie kierowane w naszą wolę, a nie uczucia. Dlaczego? Dlatego, że uczucia są zwodnicze, ale wola wypływa z wyznawanych wartości oraz zbudowanej świadomości. Dlatego Paweł mówi, nie dawajcie diabłu przystępu, czyli masz możliwość, masz, mm, tak, masz taką możliwość, Pan Bóg ci dał taką moc, abyś odpędzał diabła od siebie. I ostatni aspekt oddziaływania taktyk diabelskich na nasze życie jest zapisany w Księdze Objawienia, gdzie czytamy tak. Wtedy usłyszałem w niebie donośny głos. Teraz nastało zbawienie i moc, królestwo naszego Boga i władza Jego Chrystusa, bo został zrzucony oskarżyciel naszych braci, który dniem i nocą oskarżał ich przed naszym Bogiem. Ostatnim działaniem diabła, albo jednym z najbardziej takich znanych, na którym dzisiaj chciałbym zwrócić naszą uwagę, jest jego pasja w oskarżaniu wierzących. Tekst mówi, że on nieustannie oskarża chrześcijan przed Bogiem. Zauważmy to. Widać więc wyraźnie, że jest to jego bardzo widoczna cecha. Choć tę cechę niestety dość często, no właśnie, niestety widać tę cechę u, u wielu wierzących. Zwróćmy uwagę, diabeł, tak, jeszcze, jeszcze raz spróbujmy to sobie jakoś przedstawić. Diabeł jest tym, który nieustannie, nieustannie oskarża Boże dzieci przed Bożym tronem, czyli jest oskarżycielem. I wiecie, i niestety u wielu wierzących, w których ustach można znaleźć zbyt często, zbyt częsty wylew oskarżeń, podejrzeń, domniemań wobec współwyznawców, niestety wielu chrześcijan przypomina działanie wroga. Niestety. Zbyt często wysuwamy wnioski przy jednoczesnym braku wystarczającej ilości informacji i danych. Łatwo jest nam oskarżać, ponieważ to nie wymaga wysiłku zbadania spraw oraz podjęcia wysiłku kochania kogoś. Dlatego łatwo jest kogoś oskarżyć, łatwo jest kogoś potępić, łatwo jest źle o kimś mówić. No właśnie, bo to nie wymaga aż tak wielkiego wysiłku. Bóg powiedział, że miłość zakrywa wiele grzechów, ale diabłu zależy na tym, aby te grzechy, potknięcia, upadki były od-, odkryte i obnażone. Najczęściej dzieje się to niestety u tych, którzy czują się bardziej sprawiedliwi od innych, jednocześnie nie zwracając uwagi na swoje grzeszne skłonności, czy to jacy naprawdę są, gdy nikt nie patrzy. Bo Niestety tak jest, że poczucie własnej sprawiedliwości i jakieś takie zamiłowanie w przedstawianiu siebie jako bezgrzesznej istoty jest tym, co, co przyczynia się ku większej podatności na oskarżanie innych. Dlatego wniosek jest taki. Uważaj, jak na innych patrzysz, co o innych myślisz i jak o innych mówisz, bo może twój stosunek do braci i sióstr bardziej przypomina taktykę diabła niż charakter Chrystusa. I takie cztery, takie cztery e, taktyki. Oczywiście ich jest więcej, ale dla mnie one są najbardziej oczywiste i widoczne zbyt często. Na koniec chciałbym przytoczyć jeszcze jeden fragment, który przedstawił nam, zostawił nam apostoł Piotr w swoim liście, gdzie pisze tak. Bądźcie trzeźwi, czuwajcie. Przeciwnik wasz, diabeł, chodzi wokoło jako lew ryczący, szukając kogo by pochłonąć. Przeciwstawcie mu się mocni w wierze. I moi drodzy, dzięki swojej wierze skoncentrowanej, skupionej na Jezusie, masz możliwość przeciwstawiania się diabłu. Masz możliwość przeciwstawiania się diabłu dzięki swojej ufności w Chrystusa. I moi drodzy, na koniec, już totalnie na koniec, chciałbym zadać Tobie i mnie pytanie. Ile z moich aktywności, pragnień i zachowań bardziej przypomina diabelskie niż boskie działanie? Do przemyślenia, do przemodlenia i do tego, aby nasze życie, jeżeli potrzebuje korekty, zmiany, to tej zmiany doświadczyło. Niech Bóg Was błogosławi. Do usłyszenia w kolejnym materiale.